Witam was, widzowie. Mm, jak widzicie, mapa jest zaśnieżona. Mm, ale to nie jest jeszcze event świąteczny. To jest update eventu świątecznego. To to event świąteczny jeszcze nie ma. Jest. Um, event świąteczny będzie za dwa dni. Yy, I my sobie zagramy tutaj dzisiaj tylko na tej nowej mapie. A za dwa dni zagramy sobie już na świętach, więc ostatni odcinek przed świętami. Mm. I jutro będzie jeszcze jeden odcinek, przepraszam, czyli to nie jest ostatni, bo jeszcze mm, jutro będzie um, odcinek, bo jutro Skibidi Toilet będzie w Fortnite, będzie skin Plungerman, którego nie wiem, czy będę kupował, jeśli musicie patrzeć na posty, bo tam szy-, e, właśnie, e, zawsze szybko e, takie bardzo duże nowości właśnie wchodzą e, tam szybciej, bo więc patrzcie na społeczność tam, na posty, bo po prostu tam będzie wszystko szybciej. O Jezu. Cała wyspa zaśnieżona prawie, nie? E, patrzcie, jest taka kostka, jak było ten coś tam na Twitterze. To taka niebieska. Tam lecimy, widzowie. Dawaj, lecieć. Wow. Gdzie ta kostka jest? Wow, widzę, jest połowa mapy, tak naprawdę cały środek mapy jest zaśnieżony. No, że tutaj też nie zaśnieżony, że tylko tamte, bo tam są takie bagna, dlatego tam... Czy to myślę... O, tu jest ta kostka! Co to jest? Chyba respije losowo, bo na mapie tego nie ma. To jest jakaś świąteczną, ten, miejscówka. Właśnie przy odpalili serwery. I Nie ma co za dużo. No, dobra, nice. Co to jest? Tego na mapie nie ma. Więc możliwe, możliwość jest taka, że to nie jest zawsze. Nie, to nie się wykopaj. Muzyczka. No, ona chyba jest na górze. Nie. Nie! Nie można budować. Nie, nie, nie miałem budowca, nic nie miałem. Masakra. Dasz raz. Let's go, lecimy, lecimy. Hmm. Nie wiem, gdzie polecimy. Nie, ta kostka jest cały czas w tym samym miejscu. Może gdzieś ona na pod koniec się robi? Jest cały czas w tym samym miejscu. Ogólnie dzisiaj miał być totalnie inny odcinek, ale właśnie w związku, że dalej właśnie to, to e, e, usunąłem ten film i właśnie ten będzie ten.
No szczerze widzowie, a tu chatka w ogóle świąteczna, tylko chatki świąteczne. Chciałem jechać na chatkę świąteczną, ale no jak widzicie, tam y, jest ta kostka, tam dużo ludzi będzie leciało. Myślę, że na tą chwilę naszą miejscóweczką może być tutaj ta chatka. Tak, na te święta, bo jest fajnie w zimie. Nawet w Fortnite śnieg na dziwnym życiu. Nie, myślałem, że już, już chciałem powiedzieć, że jaka kozacka pompa, to jest najgorsza pompa, jaka może być. No i, no i Sigma. Tak to ja mogę grać, to gram. Czekajcie, wezmę tam, tak żebym mógł kontrolować, czy tutaj, jak tutaj ten przemek się nagrywa. Z kropka exe. Gdzie jest? Gościu, co ci się stało? <laughs> O, G. Brat sam się wklepał, ale czekajcie, nie tam. Tam będzie z tamtej strony, nie? No tak, bo on jedzie z miasta portowego. A my nie mamy czasu teraz na to. Duszek. No duszkę bym sobie wziął. Biedne duszki muszą siedzieć na tym, kurde, moczarzu, na tym zimnie. Ej, rifty wróciły? Dawaj mi ten piciąg szybciej. O, właśnie go przejmują. No nie. Ja nie wytrzymam. Widzowie, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Jeśli on będzie. A to jeszcze? Do widzenia. Dzięki za dostarczenie broni. Mnie to dziwi, czemu ten domek jest taki płaski. No takie, taka ściana po prostu jest. Aha, myślałem, że to domek jest jakiś. Żeby szukał Lumber Campera. Trzeba zrobić jakiś polarny, e, polarny kamuflaż na nim.
Ej, czy, czy mi się wydaje, że ten, że jak jedzie się po tej zimie, e, to ej, w ogóle też mi się wydaje, że chyba tych, tyle tych choinek na pewno tutaj nie było. Że jak jedzie się po śniegu, to się ślizga mocno i no na pewno się jedzie wolniej, bo to jest śnieg. Ale są nowe animacje na pewno i dźwięk jest troszeczkę inny. Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale jest oczywiście inny trochę dźwięk. Trochę przybliżę, żebyście mnie głośniej słyszeli. Dobra, będę lobby. Zrobił ten polarny kamuflaż. Tylko nie mam tutaj nie pomysłu, jakby go zrobić. Tylko tak wymyślam. W sumie weźmy tutaj gluta, to może zejdzie, ale tak szczerze, legendarnej broni stąd nie wezmę. Więc szczerze, zmarnujemy gluta i to będzie trochę bez sensu. Um, widzowie, przy okazji sobie dopiszę, yy, przypowiem, yy, ten. Yy, podsunął mi się pomysł na film, że mogę yy, cały mecz muszę być tylko na tym właśnie biomie zimowym. Yy, czekajcie. Mm. O, widzicie, już patrzę w telefon, nic nie widzę. Więc pamiętajcie, żeby jak jedziecie, żebyście nie patrzyli w telefon. Powiem, że nie jestem pełnoletni, ale no, ostatnio widziałem, że też dużo pełnoletnich mnie ogląda, więc jeśli tak robicie, to nie polecę, to nie róbcie tak. Domicio uczy, uczy i bawi. Yy, czekajcie, tak. Yy, cały mecz na zimie. Yy, jeszcze na pewno będzie... O, czekajcie. Wow, co? Co? Nie, no, gryzgi pompy. Doczekajcie jeszcze. Granatnik challenge. Eee, granatnik challenge. Jak się to robi, to jeszcze przy was zrobimy to lampą. Granatnik challenge. E, pre... E, lód tylko z prezent... Co to jest w ogóle? Aha, to jest ta. E, prezentów.
Kolor bierzemy biały. Teraz tak, wejdźmy tutaj, no i chyba to najlepiej będzie pasowało, to najgorzej. Wiem, to no, to nie. Dobra, widzowie, bierzemy to i taki lekko szary, lekko szary, ładnie. I takie może, takie o, takie o. No i takie będzie to nasze Lambo. No później będziemy mieli te śnieżne. To na razie zostawimy to, później będzie te śnieżne, pewnie w interfejsie będzie, więc widzimy się w następnym odcinku. Narka.